Witam Państwa na kanale Krajski TV. Dzisiaj moim gościem jest ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga. Zapytam go o wypowiedzi księdza biskupa Schneidera na temat Kościoła niemieckiego. Kwestie są ważne również dla nas, dla polskich katolików, dla polskiego Kościoła. Zapraszam do subskrybowania kanału. Księże arcybiskupie, nie tylko ksiądz jest ostatnio aktywny w mediach, reagując na różne przerażające zjawiska w Kościele, ale także były biskup pomocniczy, ale jeszcze czynny w Kazachstanie, były biskup pomocniczy księdza arcybiskupa, ale czynny jeszcze w Kazachstanie biskup Atanazy Schneider. Bardzo ostro reaguje na to, co dzieje się w Niemczech, prawda? To jest dla nas też, dla Polaków ważna sprawa, bo wielu naszych biskupów wykształciło się w Niemczech, wielu kapłanów kształci się w Niemczech. Wszyscy tam jeżdżą na studia doktoranckie na przykład, znaczy mówię o kapłanach. Świeckich wielu Polaków mieszka w Niemczech, prawda, czy jeździ odwiedzać swoje rodziny, więc te obyczaje niemieckie, ten sposób myślenia niemieckiego przenosi się na teren Polski. No i teraz oni tam mają synod, prawda, który się nazywa Droga Synodalna, jakoś tak dziwnie to mi się kojarzy z droga neokatechumenalna. I ten synod taki jakiś jest bardzo demokratyczny, bo tam wszystkich wiernych pytają się o zdanie, o różne opinie na różne tematy. No i na pch24 ukazał się artykuł referujący te wystąpienia księdza biskupa Schneidera i pozwolę sobie zacytować. To jest cytat dosłownie z księdza biskupa Schneidera. Jeżeli droga synodalna w Niemczech zaaprobuje sakramentalne święcenia kobiet, prawomocność zachowań homoseksualnych, błogosławieństwo par homoseksualnych, prawomocność zachowań heteroseksualnych poza ważnym małżeństwem, to będą na pewno katoliccy biskupi oraz wielu kapłanów i świeckich, a tacy na pewno są także w Niemczech, którzy tego nie zaakceptują i stąd nie będą w pełnej jedności z tymi biskupami, którzy popierają tego rodzaju błędy wiary. No i teraz, jeżeli papież, to jest następny cytat z księdza biskupa Schneidera, jeżeli papież nie skoryguje heretyckiej decyzji drogi synodalnej, to de facto milcząco się z nimi pogodzi. Dojdzie wówczas do przedziwnej sytuacji, w której będziemy mieć papieża z jednej strony uznającego biskupów heretyckich, a z drugiej takich, którzy zachowują wciąż wiarę katolicką. Mógłbym prosić o komentarz?
Pan zaczął z tego, że ja tam aktywny w środkach masowego przekazu. Ja to tylko aktywny z konieczności, kiedy mnie ktoś coś pyta, gdzie prawda, po jakiej stronie prawda, ja wymawiam w swoim imieniu, jak to czuję, jak to widzę, i ażeby odpowiedzieć na pytanie tak, tak, nie, nie. Bez jakichś tam <clears throat> przysposobień do jakiejś grupy takiej czy innej. Oczywiście Biskup Schneider, on był moim pomocnikiem kilka lat w Karagandzie i razem ze mną był odstawiony od Karagandy, ja do Lichenia, a on do innej diecezji, tak żeby zruszyć te sprawy takie, które my chcieli zrobić takie prawdziwe, tradycyjne. Tradycyjne nie w znaczeniu jakiejś takiej tradycji, tęsknoty za jakimś retro, tam nie wiadomo, jakimś krzesłem czy jakimś tronem. A za tym, żeby wiara była prawdziwa, a nie jakaś tam z dodatkami nie wiadomo jakimi, z suplementem protestanckim. Nam takiego suplementu protestanckiego, muzułmańskiego, żydowskiego, czy jakiegokolwiek innego Pachamamy do Kościoła katolickiego nie potrzeba. Chrystus nie potrzebuje tej przyprawy takiej do jego Kościoła katolickiego, która nic z nim wspólnego nie ma. Dlatego on bierze głos taki od razu i ma to imię klasztorne Atanazjus i faktycznie broni, tak jak ten Atanazy w tych latach IV wieku bronił Kościoła katolickiego przed Arianami. I nawet papież wtedy zgrzeszył, bo jego odstawił na żądania tych heretyków, żeby on jemu zabronił wypowiadać. Ja liczę na to, że tak samo wiele tych dzisiejszych heretyków będą też nastawać na to, żeby w taki sposób też zabronić komuś innemu wypowiadać. Ale to nie uważam, to jest słuszne. Dopóki człowiek żyje, musi mówić taką prawdę, do jakiej jest przeznaczony. Oczywiście Schneider ubolewa za swoim kościołem, który w Niemczech jest, bo on się urodził w Kirgizji, kiedy tam naprawdę byli, wszystko było tradycja, modlitwa była tak, jak ludzie się modlili. Może prosta była, ale była stanowczo moralność i wszystko inne było naprawdę katolickie, tak jak to było przez wieki. I kiedy oni z rodziną odjechali do Niemiec, no to jego rodzina przeżyli szok. Oni wiedzieli, co się w Niemczech, jakie jest zepsucie Kościoła katolickiego, jak protestantyzm wsiąkł do Kościoła, to po prostu i komunia na ręki, wszystko inne, to po prostu ich szokowało. Ale on jednak utrzymał się, bo rodzina była mocna, i ojciec, i matka, i siostra jego jedna jest tam, Klaryska. Oni naprawdę trzymają poziom wiary na poziomie Chrystusowym. Oni stoją na fundamencie mocnym, a nie chwiejnym jakimś takim, którym dzisiaj próbuje niektóre hierarchie Kościoła głosić. I to, co on mówi, no mówi prawdę. Jeżeli papież to zaakceptuje, to te herezje, no to nawet on tam dalej mówi, że papież też faktycznie przyjmuje heretycką stronę i jak będzie milczał na to, albo to przyjmie, no to on wtedy staje się też mniej więcej cień tej herezji niemieckiej pada na niego, chcąc nie chcąc, bo ktoś musi to podpisać.
Albo z jakiej racji w niemieckim episkopacie tak aktywna takie działanie zniszczenia celibatu, homoseksualne związki, błogosławieństwo homoseksualistów przez kardynała Marksa tak forsowane i kobiety kaplanki, i biskupki, i wszystko inne. I nikt im nie mówi, ani rzecznik episkopatu Polski nie mówi, że oni źle robią, ani ktokolwiek w Watykanie nic nie mówi, że oni źle robią. To ciekawe. Biskup mówi Lenga o rzeczach właściwych i jasnych, które byli wiekami w Kościele, a oni mówią zupełnie z innej paradygmy i on jest dobry, a biskup Lenga jest zły. Ja tu czegoś jakoś nie bardzo to rozumiem. Może trzeba do kogoś się zwrócić jakoś, żeby to <laughs> rozpoznać, tak.
Wyjaśnię. Szatana słychać śmiech, bo herezję sieje w tej chwili w Niemczech biskup Marx i jego zwolennicy liczni nazywani są marksistami.
Tak jest. Taka ciekawa ta grupka taka. I on podbiera tych ludzi, którzy naprawdę jest zepsuci tym progresywizmem i laicyzmem i tym liberalizmem i modernizmem. On wykonuje czyjeś zadanie. Ale jeżeli to, co oni tam sforsują na tej drodze synodalnej, to może być potem przerzucone na cały Kościół. Zmusił biskupów w Polsce, że to droga synodalna w Niemczech jest najlepsza i wtedy przerzucą na Polskę i Polacy połkną to wszystko. Biskupi na razie nie sprzeciwiają się. Nawet Schneider sprzeciwia się i tłumaczy dlaczego. Nawet biskupi na Ukrainie, słyszałem tam jeden z nich, kijowski chyba biskup, nie, znam jego, kiedy on był jeszcze w seminarium studentem. I on wypowiadał się do eteru, że oni chcą powiedzieć biskupom upomnienia braterskie jako konferencji biskupów Ukrainy. Nawet oni podejmują takie drogi, a w Polsce ja tego nie słyszę. No, żyję tutaj 9 lat, jeszcze nie najgorzej słyszę, ale nijak tego głosu nie mogę uchwycić. Żadna antena tego nie przekazuje.
Czy ja studiowałem w Akademii Teologii Katolickiej, tam robiłem doktorat, tam pracowałem i nie pamiętam profesorów, szczególnie księży, szczególnie teologii i wszelkich nauk teologicznych czy historii Kościoła, którzy by nie mieli stypendiów w Niemczech, nie robili doktoratów w Niemczech, nie wyjeżdżali do Niemiec na jakieś badania, konsultacje i wracając z tych Niemiec, oni już byli inni. Oni mówili to co Niemcy. Znaczy w Polsce niby był Kościół tradycyjny, od dołu do tych kapłanów, którzy w Polsce się uczyli.
Do Wyszyńskiego non possumus.
No tak, tak.
Do góry, tak.
Znaczy tam była taka tragedia. Ja bardzo dużo uczyłem na początku lat, na przełomie lat 80. i 90. w seminariach duchownych, bo wtedy był taki wymóg, że w seminarium może uczyć tylko doktor, a ci księża uczący dotąd w tych seminariach doktorami nie byli. I później Kościół podjął decyzję polski, Kościół, poszczególni biskupi, że no trzeba tych doktorów księży mieć i wysłano ich na szybkie studia doktoranckie, czyli do Niemiec, prawda? I moja identyfikacja, nie tylko moja, była, że coś się zaczęło psuć w Kościele Polskim od momentu, kiedy się pojawiło kilkuset kapłanów wyuczonych w Niemczech, którzy zaczęli uczyć w polskich seminariach.
No, faktycznie jest takie przysłowie, kto płaci, ten zamawia muzyczkę, ten ma priorytety. A jeżeli w Niemczech się uczy, to ta teologia taka rozluźniona, ta teologia niegdyś katolicka i mocna w niemieckim kościele, przesiąknięta teraz konkolem protestantyzmu, oni wsiąkali to wszystko i dzisiaj wprowadzają w Polsce. Na razie cicho tak, o tyle, o ile możliwe, żeby nie budzić społeczeństwo tak jakieś, nie robić kontrrewolucji, ale kiedy będzie przyjęte to, co w Niemczech jako taka, tam próba taka jedzie. Jak ta próba będzie przyjęta w Niemczech, a w Niemczech przyjmą to wszystko, połkną, chociaż sprzeciwy już są. Już są sprzeciwy, jakieś tam, ja mówiłem u Pispeszewskiego na antenie, że tam 3-4 biskupy jest mniej więcej katolickich, mnie tam mówił sekretarz kardynała Meisnera i Starczyńskiego, a no może 5 jest, Schneider mówi o 5 mniej więcej. I Wolk ten się sprzeciwia, że dajcie do tej grupy, którą wy tam rozpatrujecie te sprawy, dajcie kogoś konserwatywnych ludzi z myślą konserwatywną, taką, jaka była przez wieki w Kościele. A wy ponabrali tylko lewaków, liberałów i oni się roztrząsają w nowej paradygmie Kościoła. To znaczy, kogo nabrali, taki będzie głos, takie będzie głosowanie. Kiedyś nawet Stalin mówił, wy głosujecie, a ja liczę głosy i będzie moje zwycięstwo. A tutaj tak samo. Czy oni głosują, czy nie głosują, to tylko fikcja. Kogo to trzeba wprowadzać w błąd, jeżeli w Kościele do takich błędów dochodzi, no to po prostu Kościół staje się jakąś taką partią i ktoś forsuje swoje interesy, lobuje to wszystko, nie wiadomo po co. Tak samo Niemcy zlobowali, jako lobby zrobili synod amazoński, przecież to ich pieniędzy i ich te biskupi, którzy niemieccy byli w Brazylii i w innych państwach, gdzie jest ta Amazonia, oni tam zamykali seminary i nie dawali możliwości, żeby kształcili się nowych księża. Ale potem specjalnie dawali mężczyznom jakieś tam takie rzeczy, żeby potem pokazać, a tam nie ma komu pracować i mówili co? Jeżeli papież pozwoli, żeby W Amazonie byli wiry probaty, to oni od razu wprowadzą to w Niemczech. Faktycznie Marx mówi, że Kościół...
Biskup Marx.
Tak, kardynał on jest.
Kardynał Marx, nie Karol Marx.
Tak, kardynał Marx.
Chociaż mówią podobnie.
Chociaż kardynał Marx on pracował w Trier, tam gdzie Marx się urodził, tak, to mniej więcej może jakiś krewny, nie wiadomo. To nie tak ważne, ale rewolucja ta sama, co zrobił tamten. Tamten napisał, a ten robi. I kiedy te rzeczy stają się na tyle aktywne z tej strony, to widać, że to przesiąknięte na tyle protestantyzmem, a pamiętamy, że Benedykt XIV mówił do Polaków i dziękował im do prymasa i do biskupów, dzięki wam, że wy powstrzymali zalew luteraństwa na polskich terytoriach. Faktycznie wtedy biskupi stawili czoło, a to było napisane w encyklice w 1751 roku. To papież stawił czoło. A dzisiaj biskupi czoła nie stawią i ani papież ich nie zachęca, ani nic, tylko każdy cichutko siedzi, a żeby nie stracić swego miejsca, no a wtedy jak stanę przed Chrystusem, co będę mówić? A to jest bardzo niebezpieczny eksperyment taki i Schneider mówi bardzo jasno. Jeżeli przyjmie to wszystko, to stanie się sam faktycznie heretykiem. Bo kiedy nie mówi jasno, można czy nie można, a Marx po 3 dniach pojechał właśnie do Watykanu zdawać raporty, co było na tym posiedzeniu. A komu zdał raporty, kto dał instrukcje, dalej to wszystko kontynuować, nikt tego nie wie. To po co te tajemnice w Kościele, ten zamęt, który prowadzi nie do czego? U Chrystusa nie było tam jakichś tajemnic. On mówił, co wam mówię w tajemnicy, bo był prześladowany, rozgłaszajcie na dachach.
Ksiądz arcybiskup powiedział, że to jest efekt działania lobby, nie wiadomo jakiego lobby. Ja bym tutaj prosił o dopowiedzenie, bo nie wiadomo, no to lobby szatana, albo jak to woli masonerii.
Szatańsko, masońskie. Masoni mówili 200 lat temu, Wenta masońska włoska, że my chcemy zniszczyć Kościół, tam cały program jest, jak trzeba niszczyć. Czy te biskupi nie czytali tego programu? Przecież jest w internecie. Jeden klik, a nie patrzeć jakiegoś filmu, bzduru jakiegoś i będziesz widział, co oni chcieli.
Bardziej czytają Gazetę Wyborczą niż takie rzeczy.
No wtedy kto co czyta, z obfitości ich serc, nawet ich usta nic nie mówią, bo nie ma co mówić. Pusty, pusty nie stanie się pełnym. Amen.
Dziękuję bardzo.
Proszę.